Ho, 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 z tej strony Hela, wybaczcie za moją chrypę. Ten kot nie ma wstydu. Eee, ale jestem troszeczkę podziemiona, boli mnie troszeczkę gardełko. Ale dobra, eee, zaczniemy sobie od otwierania oczywiście kalendarzy, jako że są vlogmasy i to już ósme. I jeszcze dzisiaj będziemy sobie otwierali The Horse Branda i Efola siedem i osiem. Ja tam nie oglądałam żadnych vlogmasów. Figa. Dobra, nieważne co ja tam będę paplać. Jest osiem tu. Jakiś pewnie jajec. Z kinderkiem. O nie, patrzcie jaka nowość. Kinder Mini. Dobra, i dzisiaj same będą słodkości w tych kalendarzach. Albo znowu w tym Bibie będzie coś ohydnego. Dobra, mam osiem. Jakiś cukierek pewnie. O. Cukierek. Pierwszy raz był. Zamykam, no. Dobra. Ja sobie zaklepuję tego cukierka. E, Gacek, jak mi staniesz i naciśniesz jakieś okienko, to ja cię nacisnę do ziemi. Yy... No tutaj będzie osiem. No nie, no jest osiem. Tutaj to jakieś takie mini, to jakiś też cukierek. E, widać mnie w ogóle?
Mhm.
A widać jego dupę?
Mm-mm.
Nie, nie cukierek, to jakieś kokosowe gówno, więc to for you. Yy, dobra. Więc to było na tyle. Widzimy się już za chwileczkę. Dobra, kochani, my już jesteśmy przy otwieraniu naszych kalendarzy. I zaczniemy sobie od Efolka i otwieramy siedem i osiem. Więc mamy co robić. Troszeczkę się was obniży. Dobra. Mamy siódemeczkę tutaj. Obstawiam, że jakiś płyn do prania. Gumeczki. O, no i to jest bardzo akurat przydatna rzecz. Dużo gumeczek. Efolowskie gumeczki do grzyby. Dobra, fajne. Podoba mi się dzisiaj Efolek. Ósemeczkę. Chyba dzisiaj jest też ósme, ale dobra. Jest. Ósemeczka jest tutaj. To tutaj jest, smaczki już były. Płyn do prania, no bo coś za dobrze i gdzie. O, mam już to. To jest to, co ja już mam, to jest do nabłyszczenia skór. Fajne. Lubię ten produkt. Też ten produkt mega ładnie pachnie.
Takie coś. To tak też, potem też się ładnie buty błyszczą, siodło. No, przydatne, fajne, szczęśliwe dziecko. Mhm. Teraz to tak. siedem mamy tutaj, a osiem tutaj. Dobra, ale najpierw siedem. No to tutaj to jakieś... Też może gumeczki? Nie. Co to ma być? Skarpety! Wychodzimy. Skarpeteczki. Bardzo ładne, fajne. Podobają mi się. Tutaj, ja nie wiem, dobra, nauszniki. Uhu. Pasek do spodni. Znowu sama bajeczka. Muszę rozpierdzielić cały kalendarz, żeby to wyjąć. Pasek, dobra, fajna. Całkiem spoko. A jutro dziewiątka będzie tutaj. A tutaj... Mm, tutaj będzie jutro dziewiątka. No dobra. Dobra, ja jestem y, całkiem zadowolona. Mm. Nie wiem, co dzisiaj najlepsze. Chyba znowu Horse Brand. Dobra. Y, nieważne. Już przenosimy się teraz do S S O. Dobra, kochani, my już jesteśmy w Star Stable i wybaczcie mi, ale nie mogę zbyt głośno mówić, <clears throat> więc sobie mnie podgłośnijcie, no bo mam chore gardło. Mm. I teraz jakby się, się zastanawiali, co ja tam sobie żuję, to już tego twoje gardło. No też tutaj herbatkę, więc raz na jakiś czas będę sobie musiała popić. No więc wybaczcie, no ale no niestety. No i ogólnie no to tak. Dzisiaj dla nas zaplanowałam przegląd naszych koników, bo mamy teraz nowego konika w stadzie. To się nie zdarza codziennie, więc chciałabym, żebyśmy razem zobaczyli nasze koniki, jakie tam mamy te koniki i w ogóle wybrali sobie nowe koniki, które zaraz będziemy chcieli trenować. Więc mi się wydaje, że to będzie całkiem spoko plan. Um, musimy jeszcze przeliczyć koniki. No to wszystko na razie dupa tam. Zawijaj też się tutaj.
Cyk, cyk, to e, cztery strony. No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięć, pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, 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 sześć, pięć, siedem. Mamy pięćdziesiąt siedem koni. Okej. Wystarczająco. Hmm. Więc teraz jakie ja bym sobie chciała wytrenować? Lemona. Orange Diamond. No i teraz tak, te moje sportowe koniki. Można by było na przykład też Honey wziąć. Donata. Park Lady. Mhm. Dobra, i tutaj jeszcze powinien być Aqua. Milk Candy. Cocoa. Mm-hmm. Frostik. Czy te trzy? Przenieśmy sobie ją sobie tutaj. I te dwa jeszcze boksiki. Te tutaj niech się sobie sobie postawię. Zastanawiam się nad tymi posefinkami. Nad Snowlandem. Snowlanda to daj to też. I Golbi. No dobra, mamy trzy. Dalej. Mamy też dużo tych koników z dziesiątym levelem. Ale też by można było wytrenować te dziesiąteczki. Jedenasteczki. Byśmy sobie wrócili tutaj. Ty jesteś na trzynastym, do ciebie też można wytrenować. Dziesiąteczkę. Ja ogólnie chyba raz, dwa.
Trzy. Raz, dwa, trzy. Co jest? Silver. Co jest? Ja mam... Co? Silver Princess i Silver Princess. Nie ma Silver Princess. Jest. Okej. Raz, w takim razie. Dwa. Raz. Raz, raz, dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Mam sześć perszeronków. Dużo. Lawender. Dziewiąty to raczej nie. Od dziesiątego sobie weźmy te myszeczki. No dobra. Mój ulubiony koń w ogóle Crystal Aura. Tak ją kocham. Już jest niestety wytrenowana na maksa. No dobra. Ja bym sobie przybrała tego koniczka. Siodełko koniecznie dostaję. Szkoda, że on nie może nosić ochraniaczków. Moja Rainbow Dash nie może nosić ochraniaczków. Bardzo wesoła jest ta Rainbow Dash, wam powiem. No dobra. Lecimy do zimowej wiochy. Idziemy sobie porobić jakieś zadaneczkę oczywiście. No i potrenować naszego, naszą Rainbow Dash. I otworzyć kalendarz adwentowy, bo aż trzy okienka jesteśmy do tyłu. Podwózka, sługo moja. Tak jest. Łyczek herbatuni. Ja będę trzeba zacząć do kibla po tych strepsilsach. Ale, ale bardzo dobrze na te gardło właśnie działają. A jednak vlogmas to vlogmas, trzeba go nagrać. Nie? Nie ma tamto. Dobra. Dżingiel. Tak. Strasznie mało zadanek jest, wam powiem. No genialny.
Żupaj. Jeszcze będzie trzeba wyczyścić naszego koniczka. Ja w ogóle jedziemy na lodzie, tam się tutaj coś, coś takiego właśnie pojawia. No pijak. Ej, bo ja jechałam tak powoli, a to można jeszcze szybciej. O nie. To mam nadzieję, serio tak ślisko. Jak już się coś władujesz, to już się tego raczej nie władujesz. Bo ten koń ma taki dziwny skok. Patrzcie. Jocia. Leci. Sarenki. Wybaczcie mi, że ja jestem jakaś mega rozmowna. A tak jak mówię, no boli mnie gardło, więc nie ma za bardzo o czym gadać. Mnie to gardło boli. No ale no vlogmas to vlogmas, vlogmas trzeba nagrać. I mega ogólnie, no super ten pasek jest do spodni. Mój tata nawet powiedział, że będzie chciał sobie taki kupić. Tak nie na kloc, nie? Ja to chcę. A ci to się nie da. A no śliczny jest ten konik, no. Mega mi się ten koń podoba. Ja nie mogę zmienić teraz maści. O. Dobra, dżingiel, dawaj. Mhm. I dopiero tutaj będzie na siódmym ruch specjalny. To lecimy. A, nie zostanę. Kalender Advent.
Już się w ogóle nie mogę doczekać świąt Vlogmasa w przyszłym roku, bo no pewnie tak jak już widzieliście temat, będziemy zmieniali stajnię. Jeszcze wam na razie nie będę mówiła, do jakiej stajni jedziemy. Uuu, rękawiczki. A to już się dowiecie, w połowie stycznia już się będziemy przenosili. Więc wtedy się to już dowiecie. Dostałam coś takiego ładne. Takiego też całkiem fajne. Mm. Jakaś nowość w ekwipunku oprócz tego i tego, to może jeszcze ta torba? Albo coś. Nie wiem. Musimy robić kolejne wyścigi. Dżingier. Wow, mamy matching konie. Tylko że mój jest ładniejszy. Dobra, lecimy. To ma tego tenis walkera, co ja go mam. W ogóle to y, zdecydowałam się na bardzo poważną decyzję. Y, zetniemy Zorro grzywę ze względu na jego y, zdrowie, ponieważ Zoruś ma bardzo przy-, przerzuconą grzywę na y, prawą stronę, co może mu też utrudniać chodzenie, ponieważ ta grzywa waży z ponad dwa kilogramy, co mu obciąża szyję i utrudnia bieganie, chodzenie i robienie czegokolwiek. Postanowiłam, że w jednym z pierwszych odcinków w nowej stajni właśnie zrobimy już Zorusiowi takie spa, wykąpiemy go, tam też będzie solarium, będzie hala, czyli częstsze jazdy i w ogóle częstsze bycie w tej stajni. No więc też się będziemy częściej widzieli, częściej na jazdach. Mam nadzieję, że do tego czasu już dobijemy sto, sto subskrypcji. Mam nadzieję, że wy, wy też mi w tym pomożecie. Wybaczcie, że czasami robię takie przerwy w mówieniu, no ale tak jak mówię, no bo nie będzie gardło, nie? Więc no, tak jak mówiłam, zetniemy Zorusiowi nie całą grzywę, tylko połowę tak od środeczka, o nie. No i też mu ją skrócimy. Też mu ją skrócimy, żeby miał y, po prostu krótszą swoją grzywę, tak. Też chciałam po prostu, żeby on zawsze miał krótszą grzywę, ale jakoś tego nie zrobiłam. Ardenek też jest ładny i chyba nawet troszeczkę wyższy. Jest wyższy ten Ardenek, no. No dobra, mój koń jest bardziej fit.
Co to jest? Ej, nie dał gorących pozdrowień. A to dziady. Ten koń tego nie może nosić. A ile mamy tych gwiazdeczek? Dziewięć. Okej. Ten koń tak nie może tego nosić. Ta czapka jest całkiem spoko, ale dobra. Fajne. W ogóle jakąś zwierzaczkę bym sobie wzięła. Może być ten krasnal. Tu on sobie chyba jakieś focie robi. Dobra. Ja bym sobie poleciła. Poleciła, poleciała. Poleciła. Ja. Ja bym sobie poleciała teraz do Moorland. Mm. Ogarnęła sobie zadanka. Bo tam też dużo jest zadanek związanych właśnie z zimową wiochą. Ale jeżeli to jest tyle um, tylko i wyłącznie y, tych zadań, to jestem bardzo zawiedziona z tego roku. Więc to jest jak... Wow, trójką. O, budynek. Ja nie mogę sobie print screena zrobić, to mam. E, tą Lindą zaraz sobie ogarniemy. Albo w sumie można od razu. Dobra, chodź Linda, będę tyle hojna i niech tak będzie, że z tobą pojadę. I tak nie wiem, gdzie mam jechać. Gdzie mam pojechać? Mm. O, idziemy do upadku gubernatora. Prowadzi swoją kampanię przy salonie Pria... Naprzeciwko lodziarni Leonarda. Kurczę, ona chyba nie tu. Ja nie wiem, gdzie jest lodziarnia jakaś piramodna. Lodziarni Leonarda. Ja pierdzielę, a skąd ja mam ci to... Dobra. Spróbujemy może zrobić coś takiego. Ewakuacja do Fortu Pinta. Ja nie jestem przyzwyczajona do tej stajni, ja nie mam pojęcia, gdzie to tutaj jest i jak stąd ym, zabrać Menela.
Gdzie jest podwózka, no? Gdzie? O, jest. Jupi! Ja mam wysportowanego konia. W ogóle bardzo chętnie posłucham, pochwalcie się w komentarzu, co dostaliście na Mikołajki. Bardzo chętnie bym sobie to poczytała, co tam dostaliście. Herbatka. No i jutro z tego powodu, że jestem przeziębiona, też będzie odcinek z gierki. We wtorek może pojedziemy do stajni, zależy się. Zależy już to od tego, jak ja się będę czuła, ale raczej pojedziemy. Ale nie obiecuję wam tego. Ciekawe, czy w Watkinsa w ogóle można mieć też jego stajnię macierzystą. <clears throat> Śmiać się. Ej. Ja kupowałam tego konia. Znaczy już go teraz miałam, bo go sprzedałam. Nie było możliwości, żeby mu zrobić grzywę. Wszystko konia kupowałam pięć lat temu. Natural sowa. Brzydko. Brzydko. Tragicznie. Okropnie. Ogon straszny. Eee, Alex. Fresh. Head and Shoulders. Dobra, kolejny. Teraz ty. Ła, to by to kiedy można mieć? Ym, Head and Shoulders. Ogon, tragedia. Ogon, tragedia. Mm. Spoko. Na pewno nie. Nie ma szans. Masakra. Okej. Normalnie, ładnie, sportowo, śmiesznie, fryzyjsko, Bogusia, sportowo, ślicznie. No dobra, kochani, no ja wam powiem, że no troszkę źle czuję, więc idę się położyć i sobie coś porobić. Więc no, wybaczcie mi, że nic zbyt wiele nie zrobiliśmy. Też wam nie zrobiłam tego story time. Ale to postaram się zrobić jutro, jak się może będę lepiej czuła. Więc widzimy się w następnym. Cześć.